Witam Państwa serdecznie. W kolejnej odsłonie muzealnych warsztatów internetowych chciałbym poruszyć temat związany z przyrodą, naturą i zielenią, którą teraz wiosną tak chętnie się otaczamy. Na początku XX wieku pojawiła się koncepcja utworzenia miejsca do zamieszkania, które łączyłoby w sobie walory miasta i wsi przy jednoczesnym wyeliminowaniu niedogodności obu tych miejsc. I tak zrodziła się idea miasta ogrodu. Miasta ogrody miały być zlokalizowane w pobliżu wielkich miast. Wielkim atutem była prosta i szybka komunikacja z tymi rozwiniętymi ośrodkami. Cechą charakterystyczną miast ogrodów był specyficzny układ ulic, które rozchodziły się promieniście. Ulice te zbiegały się w centrach usługowych i komunikacyjnych. W centrach tych mieszkańcy mieli dostęp do różnego typu urzędów, różnych usług potrzebnych do wygodnego, codziennego życia. Jednocześnie mieszkańcy miast ogrodów mieli zachować przynajmniej część naturalnej przyrody, tak by ten krajobraz willowo-parkowy nie został zniszczony wraz z rozwojem miasta. Specyficzny układ miasta, specyficzny charakter i krajobraz sprawił, że doskonałym miejscem na tworzenie takiego miasta ogrodu były miejscowości dopiero się rozwijające. Takie warunki spełniało Legionowo, które na początku XX wieku dopiero zaczynało się rozwijać. W połowie lat 20. Maurycy hrabia Potocki rozpoczął parcelację dóbr Jabłonna. Dzięki temu można było nabyć duże działki. Na tych działkach znalazło się miejsce nie tylko na dom, ale również na bujną zieleń czy ogródki warzywne i owocowe. To doskonale wpisywało się w założenia idei miasta ogrodu. I dzięki temu Legionowo przed II wojną światową mogło rozwijać się w myśl tej nowoczesnej koncepcji. Co więcej, nowi nabywcy działek na terenie Legionowa byli zobowiązani do tego, by zachować część naturalnej przyrody, część starych drzew. A Legionowo, oprócz tego, że było miejscem rozwijającym się dopiero, miało również dodatkowy, niezwykły walor. Krajobraz Legionowa przypominał krajobraz miejscowości nadmorskich. W Legionowie można było dostrzec liczne wydmy, lasy sosnowe, które szczególnie przyjezdnym przywodziły na myśl krajobrazy nadmorskie.
W trakcie parcelacji zostały uwzględnione te szczególne elementy krajobrazu, specyficzna rzeźba tutejszego terenu. Po II wojnie światowej w wyniku zniszczeń wojennych Legionowo zaczęło odbudowywać się już według innej koncepcji, według innego pomysłu, a tym samym charakter miasta zaczął się nieco zmieniać. Teraz zapraszam wszystkich do wykonania prostej pracy plastycznej, której efektem będzie pewna ozdoba dodająca nieco zieleni w naszych mieszkaniach. Zapraszam serdecznie.